Siemanko, zapraszam na kolejny film. Dzisiaj będzie plan, ekwipunek i strategia na jakże kultowy wyścig Wisła tysiąc dwieście. Jest to dla mnie najważniejszy start w tym sezonie i liczę, że uda się zająć fajne miejsce. Niestety top jeden i top dwa można powiedzieć, że zajęte. Prawdopodobnie top jeden będzie Radek Gołębiewski, a top dwa Szymon Kut, chociaż ciężko powiedzieć. Nie wiem, nie znam wszystkich nazwisk, które są zapisane, a jest ich bodajże około pięciuset, ale możliwe, że trzecie miejsce jest potencjalnie wolne i może uda mi się je zająć. W ogóle idea tego wyścigu jest absurdalna. tysiąc dwieście kilometrów w terenie wzdłuż Wisły. Chyba jedynej tak dużej, e, dzikiej rzeki w Europie. Trasa prowadzi czasami naprawdę ciężkimi terenami, jakieś dwumetrowe krzaki, błoto. No jest ogólnie bardzo fajnie i ciężko. Okej, zacznijmy od planu. Plan oczywiście nie, nie będę się go trzymał twardo, no pogoda jest nieprzewidywalna na tak długim wyścigu. Chciałbym dojechać pierwszego dnia, czyli jakichś dwudziestu pięciu, może sześciu, siedmiu, ośmiu, trzydziestu, <laughs> ciężko powiedzieć, godzinach do Kazimierza Dolnego, który jest na pięćset trzydziestym kilometrze, ewentualnie do Dęblina na pięćset sześćdziesiątym kilometrze. Tam chciałbym przespać się no, trzy, trzy, może cztery, raczej trzy godziny, no i wyruszyć już w dalszą trasę do mety. Możliwe, to chyba będzie jakieś sześćset trzydzieści kilometrów. Możliwe, że po drodze gdzieś się tam zdrzemnę symbolicznie jakieś piętnaście trzydzieści minut, coś koło tego. Zobaczymy, czy też znajdę takie miejsce, ponieważ nie przepadam za spaniem na przystankach i innych tego typu atrakcjach. Rok temu na Wiśle tysiąc dwieście jadąc w kompletnej ciemności nocy nawet na... <laughs> spotkałem zawodnika, który po prostu położył się na wale przeciwpowodziowym i spał. <laughs> Planuję jechać raczej spokojnie, no to jest zdecydowanie za długi wyścig, żeby już na początku cisnąć, bo no później po prostu nie będę miał siły jechać i myślę, że wyjdę na tym stratny, więc, y, planuję jechać raczej w średnim tempie, postoję stosunkowo często, pewnie tak co około sto kilometrów, czyli jakieś tam pięć godzin i raczej krótkie, ale nie, nie, nie tak nie tak krótkie jak na wyścigach o takim dystansie sześćset kilometrów, raczej bez aż takiego ciśnienia. Mówiąc postoje, mam na myśli tankowanie, no bo raczej takich postojów w stylu, że sobie siądę na ławce i będę dziesięć minut odpoczywał, nie przewiduję, pewnie wkradną się jakieś, myślę tak na dystansie od dziewięciuset do tysiąca dwustu kilometrów, jak już będę ledwo zipał.
Ok, przejdźmy do tego, co Was najbardziej interesuje, a mianowicie sprzęt i ekwipunek. Rower, na którym jadę, to Trek Checkpoint S L sześć, eTap po drobnych modyfikacjach. Zmieniona została przerzutka na M T B, aby wrzucić większą kasetę. Zmieniłem siodło z fabrycznego na Romin Evo. No i dorzuciłem jeszcze mostek amortyzowany od Redshifta. Na ten wyścig sprawdzi się świetnie, jako że dużo jest wertepów. Z tyłu mamy błotnik A-Saver Winwing. Testowałem go w jednym z filmów na kanale, polecam, bardzo fajnie działa. Światełko Fenix B C zero pięć R z tego co widzę. Fajne, bo działa nawet chyba do stu godzin, jeśli dobrze pamiętam. No oczywiście nie za dużo lumenów daję. Opony fabrycznie montowane w tym rowerze, chociaż tylną już musiałem wymienić. Bardzo fajna opona, miękka, no czuć jak pracuje, też powinno się świetnie sprawdzić na tym wyścigu. Szerokość to czterdzieści milimetrów, bieżnik raczej agresywny. <clears throat> Nawigacja Garmin. Latarka, nie do końca mam to przetestowane, ale chciałem przesiąść się na źródło oświetlenia na ogniwach dwa jeden siedem zero zero. Jest to latarka tak zwana bocialarka. Uchwyt troszeczkę tutaj dorzuciłem trzy różne na wszelki wypadek. Dlaczego zmieniłem z Bontragera tysiąc trzysta na bocialarkę? No port ładowania niestety w tamtej latarce jest wadliwy. Już dwa razy mnie zawiódł i zwracałem latarkę na reklamację. No jednak na ultra to trochę strach, że zostanę z niedziałającą, nie, nie ładującą się latarką. Tutaj mam na ogniwa wymienne, więc wszystko powinno być spoko. Jeszcze ze zmian co do napędu będę jechał na wosku. Wstępnie testowałem na mazowiecki gravel i wydaje mi się, że działa to o wiele lepiej. Oczywiście nie jest to super czysty, cały czas sprawny napęd, ale po prostu wydaje mi się, że lepiej wosk sobie poradzi niż smar. Tak na to patrzę. Nie, nie klei się tyle brudu. Dam znać po Wiśle, jak to się sprawdziło. Torba na ramę to płetwal od Jackpacka. Fajna, długa, wąska torba. Niestety nie jest wodoszczelna. Plecak bukłak od Camelbacka. I torba pod ramę dedykowana do tego roweru. Fajnie jest przykręcana śrubami. No i jeszcze w schowku w ramie mam pompkę, multitoola i dwie dętki. Większość rzeczy mam w torbie pod ramą.
Torba na ramę będzie głównie na jedzenie. Na start wezmę żelki. Nie wiem, co później tutaj wleci. Tutaj mam baterię do GoPro, chusteczki, jeden akumulator do latarki, zestaw naprawczy tubeless i taki mini multitool z nożyczkami i kombinerkami. Okej, na początek bukłak. W tej kieszonce będę zapewne wiózł telefon. W tej prawdopodobnie śmieci. Oczywiście w środku jest bukłak. A tutaj mam kurtkę przeciwdeszczową i jeszcze tutaj są schowane pokrowce na buty przeciwdeszczowe. Strój, w który będę jechał, to zaczynając od góry, czapeczka kolarska, to organizator ma dostarczać z numerem startowym. Bafa ma również organizator dostarczać w pakiecie startowym. Koszulka. Koszulka to jest taka z dodatkiem wełny merino. No na tak długim dystansie mam nadzieję, że wełna merino troszeczkę zmniejszy zapach. Dwie kieszenie kolarskie jeszcze wolne, może jakieś jedzenie będzie tam wskakiwało. W środkowej leginsy do biegania z Decathlonu przydadzą się na chłodną noc. Spodenki, spodenki od Raso z wkładką. Niestety Asosy mam w naprawie. Mam lekkie obawy, jak się te spodenki sprawdzą na tak długim dystansie. Przekonamy się. Skarpetki. Pierwsze skarpetki biorę, nazwijmy je na dotarcie. Po pierwszym dniu wylądują w śmieciach. Buty, buty. Czekajcie. E, potencjalnie mój słaby punkt to zakładam buty, które no mam troszeczkę powiedzmy niesprawdzone. Kupiłem je dopiero tydzień temu. No lecz ból stóp, który przy ciepłej temperaturze występuje u mnie w butach Shimano, które mam w wersji zwykłej, jak i szerokiej, no jest bardzo upierdliwy i kupiłem buty Lake, które są no są znane jako, że są dobre dla ludzi z szeroką stopą, a chyba taką mam. Zobaczymy, jak się sprawdzą. Kilka krótszych jazd i wydaje się ok. No ale to jest potencjalnie, potencjalnie coś, co może mnie załatwić na tym wyścigu.
Ok, no i to, gdzie mam najwięcej rzeczy, torba Bontragera. Jest ona tak trochę podzielona, z jednej strony ma głębszą kieszeń, z drugiej strony trochę węższą z takimi kieszonkami. Zacznijmy od strony węższej. Powerbank i jednocześnie ładowarka na ogniwa. Bardzo fajna sprawa. Mała buteleczka ze smarem na mokre warunki. Nie wiem w końcu, czy to w ogóle wezmę. Nie można mieszać smaru z woskiem. Jeśli będzie może bardzo deszczowo, to wezmę ten smar. Mam też wosk. E, jedne klocki. Nie wiem, czy, czy jeszcze brać ze sobą. Prawdopodobnie nie wezmę. Szczoteczka do zębów, pasta do zębów, e, ładowarka do baterii od przerzutki. Okay, tutaj pierwsze fajne rozwiązanie to jest opakowanie na soczewki, ale w jednej, w jednej części mam krem U V. Powinno wystarczyć. Fajny jest krem U V z Decathlonu, działał nawet do trzydziestu iluś godzin. Oj. A tutaj mam kilka tabletek przeciwbólowych i kofeinę. Krem na otarcia w opakowaniu po Kinder Niespodziance. Niestety podczas montażu wideo okazało się, że GoPro się chyba przegrzało i nie nagrało części. Dzięki za komunikat GoPro. E, no więc nagrywałem jeszcze raz. Dalej. Kabel do ładowania słuchawek, AfterShokzów. Kabel U S B typ C z przejściówką na micro U S B, bo micro U S B potrzebuję, żeby naładować baterię do przerzutki. Zwykły U S B C, ładowarka do prądu, e, węgiel aktywny na problemy żołądkowe, będę też pewnie coś zapobiegawczo łykał. E, to jest awaryjny montaż do latarki, pozwoli to mi ją przymocować do kierownicy, jakby coś się stało z tym montażem pod mostek, jakby mi się wywrócił i go połamał na przykład. Ogólnie jak widzicie, to lubię brać takie pierdoły, które nie zajmują miejsca i w sumie nic nie ważą.
Przejściówka, wentyl samochodowy Presta, to tak samo taka pierdółka. No i teraz ta głębsza kieszeń. Chusteczki, żele, mm, mieszane, takie jedne bardziej energetyczne, inne chyba mniej, ale trochę bardziej wodniste. jeden, dwa, dziesięć, jedenaście. Ogólnie początek planuję na żelach, później bardziej przejść na jakieś wypieki i tak dalej. To nowość, jeszcze nie używałem, pompka na naboje C O dwa. Jeden nabój tylko biorę. Ściereczka do czyszczenia łańcucha. Rękawiczki do jazdy w nocy, długie. W środku druga rękawiczka i jeszcze w środku mam rękawki, których nigdy jeszcze nie używałem. E, tak jak wspominałem, skarpetki po pierwszym dniu lecą do śmieci, więc na drugi dzień mam skarpetki na zmianę i w środku jeszcze, e, bokserki do spania. No i jeszcze w schowku w ramie mam, to jest taki pokrowiec, klasyczna pompka i multitool z łyżkami do opon. Tutaj na wszelki wypadek w woreczku, żeby się nie poprzecierały. Dwie ultralight dętki. Jedna to jest... O, już tu trochę. Rękawiczka się przedarła. A jedna to jest Tubolite za miliony monet, ale nie było wtedy jeszcze dętek ultralight gravelowych od My Friendów. I tutaj taką jedną mam. Waży chyba dwadzieścia pięć gramów. Czegoś tak. No i to by było na tyle. Jak widzicie, na, na lekko jadę. Dajcie znać. A, wiem jeszcze, zapomniałem. Em, jeszcze mam spakować plastry na pewno i gotówkę jakąś. Dajcie znać, czy uważacie, że o czymś, e, zapomniałem i jaki wy macie plan na Wisłę tysiąc dwieście. Do zobaczenia na trasie.